Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Kobiety w W O T. Dopiero co zapoczątkowałem ten nowy cykl i już mam kolejną kandydatkę do tego, żeby wam ją zaprezentować. Razem ze mną na kanale jest koleżanka o wdzięcznym niku Trufinka. Cześć!
Dzień dobry. Cześć.
Bardzo miły, bardzo sympatyczny głos. Jak powiedziała wcześniej, buzia jej się uśmiecha od ucha do ucha i cały czas nie może przestać. Dlatego też policzki bolą aż.
Policzki bolą.
Dlatego też mam nadzieję, że ta nasza rozmowa będzie wesoła, będzie spontaniczna i będziemy tutaj sobie fajnie rozmawiać. Nie będzie tutaj żadnego odpytywania z karteczki. Oczywiście karteczka w ostatnim, w pierwszym odcinku to była ściema. To nie było żadnej karteczki, pytania były na żywo, tylko zrobione właśnie w formie takiego niby odpytywania. Natomiast wrócimy do pierwszego poważnego pytania w tym, które, jakie zadaję dziewczynom, kobietom. Imię.
Sylwia.
Sylwia.
<laughs>
Bardzo ładne imię. Rzadko ostatnio spotykane.
Którego nie lubię.
A widzisz, a rzadko jest ostatnio spotykane to imię, ale jest to naprawdę fajne. Mi się podoba. Czemu nie lubisz?
A mi nie. Nie lubię, bo po prostu mam tak na imię, typowe.
Aha, rozumiem, czyli osoby, które mają na imię w jakiś tam sposób, nie, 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 nie lubią swoich imion.
Zazwyczaj. Zazwyczaj.
Dokładnie.
Boże, ile takich osób spotkałam.
Aha, no cóż, bywa. W takim bądź razie, to drugie pytanie. Trufinka. No, teraz, teraz się, spo, teraz się spowiadaj, dlaczego Trufinka?
O. <laughs> O właśnie, to jest dobre pytanie. Sama nie wiem. W sumie pamiętam tylko fakt, że kiedyś moja koleżanka stara, nie wiem, parę lat temu miała jakiś nick na jakiejś grze, gdzieś taki podobny i chyba od tego się zaczęło i założy, jak założyłam konto w bocie, to jakoś nie miałam pomysłu i wzięłam sobie tak. Tak samo, nie wiem.
Aha, czyli bez żadnego jakiegoś konkretnego powodu, tylko stwierdziła, że u, u, trzeba uhonorować, uhonorować, aha, taki słodki, słodki nick, dokładnie, o, widzisz, bardzo dobry, bardzo dobry pomysł, jeżeli właśnie coś ze słodkościami się mm, będzie to kojarzyć, znaczy się słodka osoba.
Tak. Podoba mi się, jest słodki.
Ale oczywiście o drapieżnych pazurkach, które będą będziesz pokazywać w momencie, gdy będą ciebie atakować inne czołgi, tak?
<laughs> No ale to takie.
<laughs> Taki, dobra, to tak, z tym drapieżcą to na razie po, poczekamy.
Na razie nie ma.
Dobrze, to teraz jeszcze też, teraz jest kąsanie, tak?
Na razie jest kąsanie.
Okej. I właśnie teraz skąsałaś drugiego przeciwnika.
Tak.
To teraz Trzecie pytanie. Kto cię namówił do grania w W O T?
E, Tu ci też nie powiem, bo ja nie wiem, czy to albo było, nie wiem, szukałam jakiejś gry, znalazłam WOTA, bo w sumie to ja sama zaczęłam grać od początku z nikim, mnie nie namawiał, wiesz? E, to samo się.
To w takim bądź razie, jeżeli nikt cię do tego nie namówił, to skąd dowiedziałaś się o tej grze?
No właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, że chyba albo z telewizji, albo nie wiem, bo czasem W O T właśnie puszcza jakieś głupie reklamy na temat, e, no, WOTA. <laughs> I no chyba tak, albo po prostu szukałam czegoś w necie, no. No nie mam pojęcia, ale spodobało mi się. No i siedzę w tym dalej.
Jak długo, jak długo już grasz?
Będzie... Ostatnio to sprawdzałam. Chyba e, dwa lata temu. Tak.
Czyli około dwóch lat, tak?
Tak.
No to stażem już jesteś niezła, jeśli o to chodzi. I powiedz mi tak, no już masz dwanaście tysięcy bitew i dodatkowo jeszcze bardzo przyzwoite statystyki, tysiąc, ponad tysiąc sześćset W N osiem to jest naprawdę bardzo już no, dobry wynik. Nie można powiedzieć, że jesteś jakąś taką początkującą graczką, tak można powiedzieć, czy w jakiś inny sposób?
Tak, można, można, można.
Można tak powiedzieć. I rzeczywiście już umiesz, umiesz sporo i naprawdę dobrze ci idzie. To teraz mi powiedz tak.
No, wkręciłam się nieźle, no to trzeba trochę się ten, no.
Ty,
Dobrze się, z dobrej strony się pokazywać. <laughs>
dokładnie. To teraz mi powiedz tak. Tutaj niestety musieliśmy delikatnie cofnąć powtórkę, stąd też jakieś dziwne się nam porobiły rzeczy. Dopiero teraz to zauważyłem. Powiedz mi tak. Przy tych, po tych dwunastu tysiącach bitew, jakie masz już czołgi w garażu? Czyli jakie dziesiątki posiadasz?
Mam trzy dziesiątki tylko. Moją pierwszą dziesiątką był obiekt dwa sześć osiem, którego aktualnie nienawidzę i trzymam go tylko dlatego, że a może czasem ktoś będzie go chciał na C W, ale to jest raczej nikłe. Ale mam jeszcze Batchata i A M X pięćdziesiąt B. I aktualnie A M X pięćdziesiąt B jest moją ulubioną dziesiątką, bo go przed chwilą zrobiłam.
Aha, o, jasne, rozumiem, to do tego zaraz dojdziemy. Natomiast zaciekawiło mnie to ta kwestia właśnie tego obiekta dwa sześć osiem, ze względu na to, że ja miałem podobnie. Jak ja go sobie zrobiłem, to ten czołg był świetny. Ja go strasznie lubiłem, strasznie lubiłem nim grać.
Ja go nigdy nie lubiłam.
Aha, a to to mam.
Bo w sumie robiłam tę linię tylko dlatego, że wcześniej miałam słabego kompa i nie wyrabiał.
Mhm.
No i w sumie dlatego poszłam w linię T D ków. I w sumie też dlatego, że była to najłatwiejsza linia dla początkujących. No, radzili tam, bo czytałam forum już od początku, zaznajamiałam się z forum, to że ta linia jest najłatwiejsza dla, dla początkujących, coś tam, nie?
A nie, a nie czytałaś tego, że, że do I S A siódmego, nie? Żeby iść.
Y, y, Pamiętam, że chciałam, ale bodajże do, przez czwórkę nie umiałam przejść. Przez ten czołg czwartego poziomu i odpuściłam sobie i poszłam w linię właśnie y, tych y, tedeków.
Aha. A, rozumiem, czyli T dwadzieścia osiem stanowi jakąś taką straszną barierę dla ciebie. No to rzecz...
To było dawno temu, nie wiem czemu, bo teraz ten czołg jest fajny. Jego. Lubiłam.
A teraz ten, no teraz jest fajny, tak? No ale to już jest może właśnie kwestia y, większej y, wiedzy, większej umiejętności grania i rzeczywiście przez to y, teraz nagle się okazuje, że y, teraz się gra na przykład tymi samymi czołgami, które kiedyś nienawidziłaś, teraz się nimi gra lepiej. My tutaj tak gadu gadu, ja tak, tak z ciekawości sobie zerknąłem, a ty masz dwie odznaki biegłości, już dwie gwiazdeczki na lufie tego tutaj oto fantastycznego czołgu, czyli M czterdzieści jeden Bulldog. E, powiedz mi tak.
Tak, w sumie to jest chyba, nie wiem, najlepszy light, jakim grałam, bo ogólnie też uwielbiam lighty, nie?
Po...
No.
Aha, no to jeżeli grałaś, bo oczywiście masz Batchata, to grałaś tym trzynaście siedemdziesiąt pięć, trzynaście dziewięćdziesiąt, no to, no to i one są gorsze, tak?
Tak.
Mówisz, że są gorsze od Bulldoga.
Tak, bo Bulldog jest przede wszystkim mobilniejszy, zwrotny. To co z tego, że jest siódemką, ale na dziesiątkach o wiele lepiej mi się nim gra niż trzynaście dziewięćdziesiąt, która już no, nie mam go w garażu, bo go sprzedałam.
Aha.
Właśnie na rzecz też tego, że po co mi tyle lightów w garażu, jak y, mogę mieć Bulldoga. <laughs>
<laughs> Który, który zaspokaja twoje wszelkiego rodzaju e, żądze albo instynkty właśnie, które doprowadzają do wyładowania się na przeciwniku, tak? Czyli, no wiesz, no, żądza takiego, wiesz, niszczenia, nie? Wy, wy, wypadasz takim bulldogiem, niby taki, wiesz, taka popierdółka, taka lufeczka cieniutka, sto pięćdziesiąt e, damage'u bije na strzał, a nagle się okazuje, że wy, wywalasz takiego przeciwnika dziesięć pocisków i tego przeciwnika nie ma, nie?
Tak.
No to właśnie, właśnie na tej zasadzie mi, o to mi właśnie chodzi, no nie?
No.
Że to jest taka właśnie żądza takiego niszczenia, takiego dorwę cię jeszcze tutaj i zobaczysz, co z tobą zrobię, nie?
I ogólnie uwielbiam magazynki, nie? To też na magazynkach się najlepiej czuję.
Aha. Zaraz właśnie do tego dojdziemy.
<laughs>
Dokładnie. Tutaj jeszcze ta rozmowa się nie skończy w ciągu pięciu minut. Jest już dwanaście do dwunastu. Na razie wasza drużyna dostaje dosyć duże baty i nawet ma dużo mniej, jeśli chodzi o ilość K P, ale ty tutaj na razie jeździsz. Jeździsz sobie taka właśnie swobodna, wesoła i zaraz zobaczymy, co... O, nawet tutaj ładny wyskok zrobiłaś.
Przypadek.
I... A, przypadek, <laughs> tak, okej. No...
Myślałam, że sobie ściągnę gąski, bo mam, no, jak już robię takie wyskoki, to mam niezwykły dar do przypadkowego ściągania sobie gąsek. Ale na szczęście i tak miałam zestaw, więc nie sprawiłoby to problemu, ale w każdym razie.
A...
No tak, dobrze, słuchaj, to teraz tak, powiedz mi, aha, teraz, co teraz chcesz zrobić, bo tak tylko, tylko wróciłem na chwilę do tej bitwy, bo, bo właśnie teraz jestem ciekawy, zostałaś sama na trzy czołgi, na, na dwa czołgi, poprawka, i co teraz chciałaś, aha, bo już wyparowała w międzyczasie artyleria.
Y, Już na jeden. Tak, bo artyleria rozwaliła się nawzajem z jak z panterą naszą i w sumie tam mi to nie zrobiło różnicy, byle nie ma tej arty i nie muszę po nią jechać, nie?
Aha.
O, o i teraz jest właśnie moment klucz. Jadę. <laughs> Mam dwieście sześćdziesiąt H P i naprzeciwko mnie jest A M X C D C. Wiedziałam, że ma trzysta sześćdziesiąt H P z hakiem i wiedziałam, że jest na moje trzy strzały, ale nie wiedziałam, jaki ma średni damage, jak, jak mu wylosuję, bo po prostu no, czołg nowy, a ja oczywiście skleroza, bo się stresuję i musiałam zapomnieć. I myślałam, że ma dwieście i wyjechałam. A w sumie to się zobaczy, jak wyjechałam.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Już wstawię.
O, tak, o, tak na luzie, o, tam, co tam taka esetka, normalnie, no to przecież to taka duża luf.
Tak.
O, i właśnie w tym momencie gąsienica zerwała.
I właśnie w tym momencie dało się we znaki szczęście, <laughs> bo naprawdę potem już po bitwie spojrzałam, ile on ma średni, a tu chyba dwieście czterdzieści, ja myślałam, że to jest dwieście i wyjechałam tak o, tak o na niego.
A tak sobie normalnie pojechałam bez żadnego tego, bez żadnego y, zdenerwowania i jeszcze mu skopałam, że tak powiem, dupsko, nie?
<laughs> Dokładnie.
Za przeproszeniem.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobra, na szybkiego tylko przelecimy tą bitwę, ponieważ y, zrobimy w ten sposób, że ta bitwa trwała tylko, tylko dziewięć minut, dlatego też pokażemy za chwileczkę drugą bitwę, żeby nie było tak, że będziemy, że będzie nudno, że będziemy gadać tylko do statycznego obrazu, dlatego bitwa będzie sobie leciała w tle następna, natomiast my będziemy sobie dalej kontynuować naszą miłą, sympatyczną rozmowę. Dostałaś tylko M-kę, tylko albo aż M-kę, duży kaliber, specy-, czołgistę, snajpera oraz specjalistę. Najlepszy wynik, jeśli chodzi o damage w całej drużynie, pięć tysięcy czterysta czterdzieści pięć, świetny wynik. Dobra robota, mogę ci to powiedzieć.
Mogę przyznać, mogę wtrącić, że sprawdzałam, na którym miejscu jestem pod względem powtórek z tego czołgu i z tej wersji na W O T Replays i wyszło, że jestem szósta. Szósta w damage'u, jak i szósta w doświadczeniu, więc... O, matko, ja nie wiem, jak ja to zrobiłam.
<laughs> Na pewno się udało, po prostu, wiesz. Nie mogę powiedzieć, że to byłoby taki, że tak włączył ci się Noob Protect, ale to już było takie troszeczkę w pewnym momencie z premedytacją to już wszystko zrobione. Udało ci się tylko i wyłącznie... Chwilę. Udało ci się tylko i wyłącznie właśnie w momencie, gdy wyjechałaś na tego A C D C i wówczas rzeczywiście było to dużo szczęścia.
Na początku jeszcze miałam szczęście, bo y, Arta próbowała we mnie strzelić i nie trafiła. To też było szczęście.
Dokładnie. To my teraz przechodzimy do drugiej powtórki.
No to wracamy do gry. W takim razie, żeby tutaj nie było, tak jak powiedziałem, nudno. Druga bitwa, tym razem Święta Dolina. I jesteś tutaj tym razem bez klanu. Natomiast, bo to chyba wcześniejsza powtórka. No właśnie się zapytam, kiedy dołączyłaś do klanu, jaki klan i jak zostałaś przyjęta?
Tak, to jest później. W sumie to yy, odeszłam z klanu z paroma osobami i w sumie myślałam, tak, ta grupka chciała iść do A K, ale ja nie chciałam iść do A K, bo z A K wiążały, wiążą, wiążą się takie niemiłe wspomnienia i w sumie stwierdziłam, że o, może wpakuję się do Paskud, tylko że do X-ów, do tego ich podklanu. No, reaktywację mają, w sumie zawsze kiedyś sobie myślałam, że fajnie by było być w takich paskudach, no to po prostu napisałam tam do nich, no i okej. W sumie to nawet nie, bo do Omena wysyłałam powtórkę i powiedział mi, że czemu nie mam klanu, czy coś w ten deseń i powiedział, że napiszę do kogoś z Paskud X-ów. No i tak w sumie się zaczęło i teraz jestem chyba przez dwa dni dopiero, albo trzy w tym klanie.
Mhm.
Więc co to tam za staż? <laughs>
No dobrze, no to w takim razie jak zostałaś przyjęta w tym klanie? Bo to wiadomo, no jeżeli jest facet, no to cześć, cześć i wiesz, i wszyscy się, wiesz, gadają, pytają co i jak, natomiast no dziewczyny to taka trochę rzadkość.
No, bardzo miło. I no, to jak zwykle raczej miło. W sumie to by nie miło, miło w dziewczyny w wocie. Taka rzadkość.
<laughs> Jesteś rodzynkiem w tym klanie?
E, w tym klanie tak, ale ogólnie to nie, bo w ich głównym, e, głównym klanie tam jest też jakaś kobieta, bodajże Arwena. Ale z nią jeszcze nie miałam przyjemności rozmawiać.
Aha.
Ale w sumie kiedyś chciałabym.
No, jasne, wiadomo, że zawsze to takie babskie ploteczki, tak? Tutaj, tutaj, tutaj sobie niby tak gramy, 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 a tam myślę sobie, a tu wiesz, nie, no i tak dalej. <laughs>
<laughs> O matko, okej, nic nie, nie ogarnęłam, ale okej, <laughs> tak.
No, no ale zawsze, zawsze to jest mile i sympatycznie właśnie porozmawiać e, z jakby z, z koleżanką, można w ten sposób to określić, e, współtowarzyszką tego właśnie, tej niedoli czy czołgisty. Dobrze, to teraz tak, o wiek cię nie będę pytał, ale jesteś młodą, młodą, bardzo energiczną, bardzo sympatyczną dziewczyną. Pytałem się Izy o wzrost i to, to jest pytanie...
Ojejciu, nie! <laughs> Najgorsze pytanie.
Nie, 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 proszę inny zestaw pytań, dobra.
Nie no, mogę ci powiedzieć, ale no jestem żyrafą. Mam sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu.
Ale masz fajny wzrost, normalnie.
O Boże, straszny. Nie lubię.
Fajny. No to wiesz, ja ci powiem tak, że no wiesz, większość dziewczyn to będzie, to by ci zazdrościła, a nie mówi, że żyrafa, no to weź.
Jezu, nie. Chciałabym być niższa.
A ile byś chciała mieć?
dziesięć centów mniej.
Aha, rozumiem. No tak, bo wiesz, no ja rozumiem wszystko. Jak weźmiesz sobie, założysz te szpilki, to na niektórych facetów od, od ciebie z klasy, czy tam na...
Już patrzę z góry.
To, to już... Aha, bez szpilek już patrzysz. No tak, no dobra. To aż im, aż im głupio chyba, nie?
<laughs> No właśnie, to jest przykre.
<laughs> Okej, dobra. Nie, nie, cofam. Dobra, ale już wiemy mniej więcej, jak to wygląda.
<laughs> Tematu.
E, nie, no, ja powiedziałem, że fajny masz wzrost, także to wiesz, jest taki, okej. A to, że są nie jakieś tam facety niedorośnięte, no to już jest ich problem.
To jest ich wina, tak, of course.
Dokładnie. Ach, no tak powiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że to będzie miła, wesoła rozmowa, że tak nie skończy się to tak, wiesz, grzecznie, spokojnie, że to będziemy normalnie to wszystko tak bardzo poważnie. Wreszcie mam taką właśnie możliwość na, na wesoło coś zrobić. Z tego, z czego się oczywiście bardzo cieszę.
<laughs> Można się rozgadać, ja też mogę się rozgadać i to jest takie fajne.
Dajesz, dajesz, dajesz. <laughs>
<laughs> Ale to trzeba znaleźć jakiś taki idealny temat.
No, no to możemy, no o wiesz, o dużej ilości tematów możemy porozmawiać.
To jest tematów, tak, wiem.
No, no to może być właśnie, wiesz, no ale na razie skupmy się może na czymś innym. Powiedziałaś mi tak, że zrobiłaś obiekta, że zrobiłaś ostatnio sobie twój ulubiony ostatnio czołg, czyli pięćdziesiąt B. No i teraz jedziemy na, je, na jego temat. Co cię w nim urzekło?
No to, że jest, to jest niesamowite, że to jest ciężki, a jeździ tak szybko jak met. A szczególnie z górki to już w ogóle jadę jak batchat, nie? To już jest niesamowite. No i mam niesamowity magazynek, który ładuje bardzo szybko w miarę. No i mogę sobie w każdej chwili przeładować i to jest w sumie no, no, no niesamowity czołg. Ogólnie mówiłam już wcześniej, że magazynki to jest moja w ogóle ulubiona linia i może będę robić kiedyś w przyszłości heavika, ale jeszcze dalej się zastanawiam.
Czyli T pięćdziesiąt siedem Heavy. Powiem Ci szczerze, że tak, warto, ze względu na to, że o ile pięćdziesiąt B jest rzeczywiście to bardzo dobry, jednak ten czas przeładowania, który on ma, jest w jakimś tam sposób utrudnieniem. To niby jest niedużo, bo to jest pięć sekund różnicy pomiędzy przeładowaniem na pięćdziesiąt B a na, też, na T pięćdziesiąt siedem Heavy, ale jednak, jednak jest to odczuwalne i powiem Ci szczerze, że linia do, do T pięćdziesiąt siedem Heavy jest też bardzo miła i bardzo sympatyczna. Jeżeli lubisz takie lighty, tak jak powiedziałem, jak tutaj lubisz grać w
No właśnie mam już T czterdzieści dziewięć, więc w sumie tam na razie nie lubię T czterdzieści dziewięć. Muszę się do niego przyzwyczaić, bo to już jest w ogóle zupełnie inna liga niż Bulldog. I w sumie może kiedyś się...
No tak, bo tam nie masz, nie masz magazynka i problemem jest właśnie... O, właśnie drugi bulldog.
O matko! Tu jest w ogóle też cud świata, bo ten Bulldog przyjechał i on ładował. Ja nie wiem, po co on tu przyjechał. <laughs> Boże.
A wiesz, ja wiem po co on się, on się przyjechał przywitać. Czekaj, kto to jest w ogóle na ten...
Tak, on chciał, żeby go dziewczyna rozwaliła.
Mister... No zobacz, macho, macho man, no nie, to zobacz, no to wiesz, no on się chciał przywitać normalnie z tobą.
Tak chyba mówi coś sama do
Dokładnie, więc wiesz, no chciał przyszpanować, a nie tak, wiesz, żeby od razu przyjechać i ci, nie powiem, jakbyś była facetem, to powiedział, powiedziałbym ci ci maskę wyklepać, no nie? Natomiast, no z tobą to się mógłby na przykład tam, wiesz, zbratać może bardzo chętnie, on dlatego, dlatego przyjechał, ale nie wiem rzeczywiście po co. <laughs> Dobrze, wracamy teraz tak. T siedemdziesiąt jeden to też by ci się, to by ci się podobało. Co prawda masz mniejszą ilość pocisków, ale ładujesz bardzo szybko. T sześćdziesiąt dziewięć, no to tam się trzeba przyzwyczaić trochę do tego czołgu, ale później też masz bardzo fajnego E jeden. Także nie chodzi mi o samo robienie właśnie same E jeden, tylko też te wcześniejsze. Właśnie T siedemdziesiąt jeden sądzę, że też byłabyś bardzo zadowolona z tego czołgu, dlatego też i no.
Tak, na pewno.
No, to się rozumiemy. S T jeden, no to super.
Uuu, <laughs> to też był fuks w ogóle.
O, o.
Potem masakryczna wymiana w ogóle, bo nie przyjęłam żadnego strzału i zginął przeze mnie te dwadzieścia pięć na dwa, a ja mu wywalałam magazynek podczas jego ładowania, nie?
Aha.
No, więc w sumie dziękować te dwadzieścia pięć na dwa, że przyjmował i jeszcze zginął. Mogłam go skończyć.
No dokładnie. No nic, w każdym bądź razie on się poświęcił, natomiast ty y, wzięłaś, dokończyłaś już swój piąty frag. No i jest nieciekawie, bo został im I S trzeci, E dwadzieścia pięć, który, ojej, E dwadzieścia pięć to jest bardzo wredny przeciwnik. No ale dobra, nieważne. Będziemy teraz kontynuować nasze swoje jakieś takie radosne gadanie na inne tematy.
W ogóle jeszcze chciałam powiedzieć, że jak byłam na tesie, to nawet nie rozmawiałam z tym gościem, co z nim grałam przez pierwszy początek bitwy. Dopiero jak się zaczęło tutaj dziać, kapować, to nie wiem, weszłam na jego kanał, nie wiem, co ja robiłam, że nie byłam z nim na kanale przez ten moment. Powiedział, żeby zdążył dekap- zdekapować, bo nie zdążę przeładować.
Mhm.
I na szczęście się udało, mimo że przez to zginął. No ale robił swoje i dzięki temu też ja mogłam.
Tak jest. Y, ja, mówi się, że Murzyn zrobił już swoje, Murzyn może odejść.
O, no proszę.
Okej, dobra, nie będę, nie będę kontynuował y, tego tematu. <laughs> No, w takim bądź razie jest znowu, znowu jesteś, wyciągasz bitwę, sześć fragów, damage znowu bardzo dobry, oczywiście E dwadzieścia pięć, tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo niewdzięczny przeciwnik. No i te, teraz, teraz, aha, okej.
Teraz czekam na wuzetkę, bo w sumie wuzetka na fullu to zjedzie, przyjmie. Ale wuzetka też zrobiła dziwną manianę przy tym kapie, to się za chwilę zobaczy.
No dokładnie.
<laughs>
Dobrze, wracamy teraz w takim razie do e, naszych, że tak powiem, pytań, że do naszych takich e, informacji o tobie, o właśnie o dziewczynie w Wota, w Wocie. Powiedz mi tak, e, koleżanki.
Koleżanki.
Koleżanki, tak? Koleżanki i twoje jakby dzielenie się z nimi twoją pasją, twoją, twoimi zainteresowaniami. Czy one jakoś tak jakby po, popierają twoje, że, że grasz, czy one stwierdziły, że zgłupiała baba normalnie, no, jeżeli mogę w ten sposób powiedzieć.
To znaczy, to jest tak, że w sumie nie mam za dużo koleżanek, więc w sumie i tak się z nikim nie, tym nie dzielę, że gram. I w sumie to tak z mojego najbliższego otoczenia to i tak nikt nie wie jakoś. Po co mam to mówić komuś o tym?
Aha, rozumiem. No nie, no bo to wiesz, znaczy to, że, że tam wiesz, ilość koleżanek to jest względna, bo to dla niektórych sto koleżanek to jest mało, dla niektórych dwie koleżanki to jest mało, więc to jest kwestia, kwestia względna.
No.
E, dobra, na razie nie zajmujemy się tym, co zrobiłaś na tej bitwie i gadamy sobie dalej. E, czyli natomiast jeśli chodzi o jakieś takie właśnie inne osoby znajome, które, które po prostu, wiesz, jak się usłyszą, o ty grasz w czołgi? Dziewczyna? No jak to? No bez przesady, no przecież dziewczyny to powinny, wiesz, nie wiem, stać przed lustrem, malować się, paznokcie, paznokietki i tak dalej.
Chyba nie jestem dziewczyną. <laughs>
Aha, rozumiem, tata chciał mieć chłopaka, tak?
A nie wiem, ale nie czuję się jak typowa dziewczyna.
Rozumiem. Aha, czyli też biegałaś po drzewach, skakałaś, miałaś obtarte kolana nos.
Tak! Jezu, szałasy zbudowałam z moimi nami tam kiedyś, dawno, dawno temu. W piątej klasie byłam, to szałas, biłyśmy się na patyki z chłopakami.
Aha. Aha.
Boże.
Kto wygrywał?
W sumie cały czas jakby tak remisowaliśmy, bo raz oni, raz my, raz my, raz my im burzyliśmy szałas, raz oni nam. W ogóle <laughs> dużo opowiadać.
No widzisz, no to rzeczywiście taka, taka, no powiedzmy sobie szczerze, taki swój chłop, dziewczyna, o.
<laughs>
<laughs> Joj, normalnie wiesz co, nie, dobra, na razie zobaczmy tylko, co zrobiłaś. Znowu dostałaś M-kę, albo nie, nie tak, bo to jest bitwa wcześniejsza.
Nie, to jest późniejsza.
Ta jest późniejsza, dobra.
Ta jest późniejsza, ta była wcześniej, tamta była wcześniejsza.
Aha, no to znowu dostałaś M-kę, dostałaś jeszcze obrońcę i tylko specjalistę, tylko specjalisty, no nie, jak to ładnie brzmi, nie?
To jest najgorsze. I trzy razy chyba zrobiłam siedem kili i nie mogę dostać tego głupiego Radleya na tym czołgu. To znaczy może mam jednego, ale nawet nie jestem pewna. Ale zawsze coś się nie uda i zawsze jest te siedem, a nie osiem. To jest wredne. <laughs>
A wiesz co, ja ci powiem tak, że no rzeczywiście Radley Walters tutaj by ładniej wyglądał, rzeczywiście byłby jeszcze jeden medal, ale no cóż, no dobra, nie będziemy mówić, że jeszcze można dalej sobie iść, to, to, to wiesz, tak, czy w jakichś pulach mówić i tak dalej, to pewnie...
O, akurat nawet w ogóle nie mam. <laughs> Nie miałam tyle szczęścia.
A... No, no właśnie, o, i to jest dobre powiedzenie, ze względu na to, że żeby zdobyć pula, no to rzeczywiście trzeba mieć tak naprawdę szczęście. Ja już nie mówię o takim ekstremalnym medalu, czyli o medalu Rosieni, gdzie tak naprawdę no to, to już jest, to już jest ewenement, że w pewnym momencie cały team jest w stanie nic nie zrobić, a ty jesteś w stanie zniszczyć wszystkich, ale to już jest inna zabawa.
O, bo...
Natomiast, yy, aha, dobra.
To na niższych tierach to łatwiej, ale...
Czyli, czyli, czyli na niższych tierach niby tak, ale to no też są piątki, nie?
Ale to też w ogóle, no, no dokładnie.
Od piątek. No dobra, dojdziemy sobie do końca tej, tej planszy. cztery tysiące siedemset czternaście siedem fragów, exp świetny, tysiąc siedemset dziewiętnaście i a ty grasz bez premki cały czas, czyli dwadzieścia jeden tysięcy, mimo wszystko na plusie, ale tutaj tak jak powiedziałeś, powiedziałaś, że wyrzuciło cię na ósemki, więc bez żadnego golda, bez niczego i tak wyszłaś ładnie na plus.
A, tam... Na tym czołgu to mam te dziesięć golów, ale w sumie chyba pierwszy raz użyłam je właśnie w tej poprzedniej bitwie, bo... Tak, nie wiem czemu go w sumie nawet użyłam.
Mhm.
Tak o.
Bo chciałaś, bo chciałaś zakończyć tą bitwę w fantastyczny sposób, żeby zniszczyć wszystkich, żeby wygrać tą bitwę i już w tym momencie tak naprawdę człowiek nie patrzy na to.
<laughs> Bo chciałam.
Ważne, żeby było, była wygrana. Tak to jest.
A, no.
Joj. Wiesz co? Jakbyśmy mieli jeszcze chyba ze, ze trzy czy te, cztery takie powtórki, to sądzę, że w dalszym...
Nie wiem. Trzy cztery godziny myślałam, że powiesz.
<laughs> Nie, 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 no może wiesz, może nie trzy cztery godziny, natomiast trzy cztery takie powtórki, to sądzę, że w dalszym ciągu można byłoby w ten sposób, wiesz, trajkotać, gadać i tak dalej, ale zrobimy kiedyś to inaczej. Zrobimy...
<laughs> Mogę ci dać jeszcze powtórkę mojego barczaka.
Mm...
A dla mnie to nie problem.
Dobra, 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 okej, no to ja w takim bądź razie za chwileczkę wracamy.